Poseł Czesław Hoc na konferencji w Szczecinku poinformował, że powiadamia Najwyższą Izbę Kontroli o dziwnych jego zdaniem nieprawidłowościach w szczecineckim P K S-ie i komunikacji miejskiej. Jego niepokój wzbudza olbrzymie zadłużanie, zadłużenie i sposób zarządzania.
Te spółki są zarządza-, zarządzane w sposób, powiedziałbym, bardzo tajemniczy i bardzo uwikłany, albo też bardzo dziwny. Wobec powyższego ten przepływ finansów i przepływ różnych kompetencji i różnych spraw jest na tyle dziwny, na tyle tajemniczy i na tyle niepokojący, że może to zagrażać degradacją majątku i być może potem w przejście w, w ręce prywatne. Proszę Państwa, egzemplifikacją tego wszystkiego i taką smutną konstatacją jest fakt, albo trzeba je go zweryfikować, że spółki generują dwadzieścia milionów złotych zadłużenia. I to jest najbardziej z tego wszystkiego niepokojące. Dlatego tutaj osobiście napisałem, że sam nie jestem w stanie tego zweryfikować bez pomocy stosownych organów państwowych. I jeśli jest tak, że te spółki wygenerowały już dwadzieścia milionów złotych zadłużenia, to sprawa jest bardzo poważna. Jeśli jest faktem, a jest to fakt, bo sprawdzałem oczywiście w K R S-ie, że spółką P K S, która należy do powiatu szczecineckiego, kieruje prezes zarządu, jednoosobowego zarządu, ta sama osoba, która również jest dyrektorem spółki komunikacji miejskiej na umowie zlecenia na pół etatu. Czyli proszę zwrócić uwagę, że praktycznie dwie konkurujące ze sobą spółki zawiaduje albo zarządza ta sama osoba, która z jednej strony jest prezesem P K S-u spółki, a z drugiej strony jest dyrektorem na pół etatu, na umowę zlecenia drugiej spółki komunikacji miejskiej. Proszę Państwa, no sam fakt tej samej osoby świadczy o tym, albo może budzić podejrzenia, jak przepływają pieniądze, jak podpisuje faktury, jak, jak one są wszystko, jak to jest uregulowanie prawne. Po drugie, proszę Państwa, następujące fakty są bardzo, bardzo takie też tajemnicze i bardzo w mojej ocenie niepokojące. P K S spółka Szczecinek ma pożyczkę, która zaciągnęła spółka, oczywiście wszystko jest do, do, do weryfikacji, która zaciągnęła spółka Komunikacja Miejska, ale zaciągnęła spółce Przedsiębiorstwo Komu-, Wodociągów i Kanalizacji. Dla Warto nadmienić, że w Radzie Nadzorczej spółki P K S Szczecinek zasiada prezes Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji Szczecinek, którą tą pożyczkę udzieliła. To jest jedna sprawa. Oczywiście ta pożyczka generuje przede wszystkim odsetki, generuje koszty komunikacji miejskiej, a jest pożyczka dla P K S-u. Druga sprawa, jest kredyt odnawialny, yy, która yy, zaciągnęła komunikacja miejska na sumę jednego miliona dwiestu tysięcy złotych, yy, która praktycznie uiszcza rachunki za, dla P K N Orlenu, dla P K S-u. Tamten, ta pożyczka, co przed chwilą powiedziałem, jest w wysokości półtora miliona złotych. Następne sprawy, że spółka P K S wydzierżawia autobusy turystyczne od spółki komunikacji miejskiej, które są wykorzystywane na regularnych liniach P K S-u, w tym również busy, busy, które zostały zakupione z programu unijnego, Państwo pamiętacie, Civitas Plus.
Całość konferencji w dalszej części programu. A dziś na kolejnej konferencji w tej sprawie starosta szczecinecki, któremu podlega P K S, a także prezes P K S i burmistrz Szczecinka zdementowali fakty podane przez posła.
Dawaliśmy, bo musimy znaleźć optymalne rozwiązanie. Bo jaką chorobę prowadzić dwa magazyny części? No przecież to jest naj, naj...
Ich zdaniem wszystko jest pod kontrolą i nie ma żadnego niebezpieczeństwa upadku którejś ze spółek. Te spółki wzajemnie so-, ze sobą nie konkurują.
Potem się okazało, że to jest doskonale błąd ze względu na sprawność.
Komunikacja miejska wykonuje przewozy pasażerskie na terenie miasta, a P K S przewozy na terenie powiatu, dalekobieżne i międzynarodowe.
Musielibyśmy jakby prowadzić tak księgowości, adresować spółkę wielozadaniową, aby prowadzić zupełnie odrębną księgowość dla... Ale proszę Państwa, te dziesięć milionów to również tak naprawdę wbudowanie nowej bazy.
A więc zdaniem organizatorów tej konferencji nie występuje konflikt interesów.
To wszyscy wiemy, no przecież możemy to, my tu w Szczecinku wiemy, no pan...
Całość konferencji pokażemy w piątek.
Zapowiadana na szóstego grudnia akcja Moto Mikołaje ze względu na pogodę nie mogła się tego dnia odbyć, ale już siódmego grudnia w domu klubowym motocyklistów z Ole Carter zapanowała prawdziwie świąteczna atmosfera. Rozpalono w kominku i przygotowano mnóstwo prezentów. Cztery zestawy komputerowe, maskotki i słodycze. Mikołaje, gotowi do wręczenia prezentów, czekali na gości. Kiedy ci przybyli, pokazano im Clubhouse.
Przyjeżdżają, ale nie tylko, też klubowicze. Normalnie mogą tu się przespać, mogą tutaj pobyć. Większość rzeczy jest robiona we własnym zakresie, czyli
Mam ogromną radość to, że mogę Państwa tutaj gościć w swoim imieniu i w imieniu moich braci z Ole Carter Club. Chcę powiedzieć, że święta Bożego Narodzenia są takim bardzo magicznym czasem, kiedy spotykamy się wszyscy i myślimy tylko o czymś dobrym. I dlatego żeśmy pomyśleli, że możemy sprawić komuś radość. Mam nadzieję, że będzie to dla Państwa ogromna radość i podarować Wam te prezenty. Osobą, która jakby jest generalnie odpowiedzialna za załatwienie tego, jest nasz brat Marek.
Serdecznie dziękuję, bo to był naprawdę fantastyczny gest. I mam nadzieję, że kiedy będziecie Państwo siadać do wigilijnego stołu, pomyślicie o nas ciepło, że mimo że tutaj jest zimno, to mamy gorące serca i te, tym, tym ciepłem się chcemy z Wami podzielić. Zapraszam na, na, na ciacho, zapraszam na, na herbatę. Dziękujemy ślicznie. Proszę bardzo.
Po części oficjalnej wszyscy zasiedli przy kominku. Przygotowano słodycze i napoje. Rozmawiano na wiele ciekawych tematów i słuchano kolęd. Maskotki spod choinki, ku uciesze najmłodszych, wylądowały w ich rękach. To, co miłe, szybko się kończy, tak więc i tu nadszedł czas pożegnania. Tym, którzy nie mieli własnego transportu, Moto Mikołaje zawieźli prezenty do domu.
Tak, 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 tak. Dziękujemy za wszystko. Pozostała się wszystkiego dobrego, wesołych świąt.
Dzieci przebywające na oddziale pediatrycznym szczecineckiego szpitala przeżyły chwilę radości. Stało się tak za sprawą pracowników zakładów karnych w Czarnem, Szczecinku i oddziału zewnętrznego w Dobrowie koło Białogardu, którzy odwiedzili chore dzieci z workami pełnymi prezentów świątecznych.
Czas świąt jest czasem radosnym, powinien być czasem radosnym. Natomiast dzieci w szpitalu również czekają na te świąteczne uroczystości, na prezenty, na pierwszą gwiazdkę. Natomiast jest to miejsce raczej smutne. Pomyśleliśmy sobie, że odwiedzimy te dzieci, odwiedzimy małych pacjentów. Dar serca, czyli akcja, która ma przybliżyć dorosłych do dzieci. I myślę, że przez te nasze skromne podarki, te dni oczekiwania czy spędzania świąt w szpitalu przez małych pacjentów będą pogodniejsze.
Tych prezentów wcale nie było mało i nie były skromne. To chyba trzeba było zaangażować naprawdę sporo ludzi dobrej woli, którzy chcieli się podzielić tym wszystkim.
Ma Pani rację. Poprosiliśmy kolegów i koleżanki, pracowników i funkcjonariuszy z zakładów karnych Okręgu Koszalińskiego. Porozumieliśmy się również z wójtem, z starostą powiatu szczecineckiego, gminy Szczecinek. I to jest efekt. Również nawiązaliśmy kontakt z dyrekcją szpitala, z lekarzami. Stąd te prezenty, stąd te podarunki. Myślę, że będą trafione.
To nie jest pierwsza akcja i nie ostatnia.
Nie, nie jest. Raczej służba więzienna kojarzy się negatywnie. Ja sądzę, że przez nasze akcje pomocy dzieciom, dzieciom w szpitalach, ale również dzieciom chorym w gminie, w powiecie szczecineckim, czarneńskim, ta służba będzie postrzegana troszkę inaczej, w sposób pozytywny, bliższy ludziom.
Ja myślę, że w sposób negatywny kojarzy się tylko pewnej grupie społecznej, <laughs> reszcie wcale nie, ale jeżeli tak uważacie, to rzeczywiście myślę, że te dzieci, sprawiliście dzieciom ogromną radość i, i czegoś takiego trzeba jak najwięcej.
No ma pani rację, ma pani rację, że dzisiaj ten Mikołaj nie ma czerwonej czapki, tylko ma niebieski mundur, ale radości chyba jest tyle samo, co, co po wizycie normalnego Mikołaja.
Niska emisja to pięta achillesowa Szczecinka. To ona w dużej mierze odpowiada za zanieczyszczenie powietrza nad miastem. W jej obniżeniu pomaga program Kawka, którego beneficjentem obok Szczecina będzie Szczecinek. Podstawowym celem programu jest likwidacja nieekologicznych źródeł ciepła.
Już od zeszłego roku został zostaje wdrażany program Kawka. Jest to program skierowany między innymi do osób fizycznych, wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni mieszkaniowych, przedsiębiorców, różnych związków wyznaniowych i program zakłada działania na rzecz ograniczenia niskiej emisji. W ramach, w ramach dofinansowania można tutaj zrealizować takie zadania jak wymiana źródeł ogrzewania, pompy ciepła, solary. My akurat też przewidujemy dofinansowania do pieców gazowych, elektrycznych, ale w takim przypadku trzeba zlikwidować stare źródła ciepła na paliwo stałe, czyli po prostu stary, stary kocioł węglowy, jakiś piec kaflowy, westfalkę i tego typu, tego typu urządzenia. Jeżeli chodzi o budynki wielorodzinne, można także uzyskać dofinansowanie na termomodernizację takiego budynku, jeżeli się likwiduje tam stare źródło ciepła na paliwo stałe, a także można pozyskać środki na wykonanie wewnętrznej, wewnętrznej instalacji grzewczej i instalacji ciepłej wody użytkowej.
Gdzie ludzie, którzy chcieliby wziąć udział w tym projekcie, mają się zgłaszać?
Do Urzędu Miasta, do Referatu Ochrony Środowiska. Na najbliższej sesji szesnastego grudnia będziemy uchwalać regulamin naboru wniosku, naboru wniosków i te wnioski będzie można składać od przyszłego roku po ogłoszeniu naboru przez burmistrza miasta, ale jeżeli chodzi o szczegółowe informacje, to wtedy prosiłbym o kontakt z referatem właśnie ze mną.
Czy ci ludzie coś zyskają oprócz tego, że zadbają o lepsze powietrze w naszym mieście?
Jak najbardziej, no pięćdziesiąt pięć procent dofinansowania. Jest to, jest to spora kwota, jeżeli chodzi o, o, pozyskanie, o pozyskanie środków. W tym roku udało nam się pozyskać dwa miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych na realizację zadań. Mam nadzieję, że, że taką kwotę uda nam się powtórzyć w roku przyszłym, więc oprócz tego, że działamy na rzecz poprawy środowiska, no to także jest to system zachęt finansowych, z którego każdy mieszkaniec będzie mógł skorzystać.
Czyli wszystkich zapraszamy do wzięcia udziału w tym projekcie.
Jak najbardziej, serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeszcze raz powtarzam, Referat Ochrony Środowiska, Urząd Miasta Szczecinek.
Jeszcze tylko w czwartek można dostarczyć do organizatora pracę na konkurs na kartkę bożonarodzeniową. Prace uczniów przyjmowane są w bibliotece przy ulicy Jeziornej.
Jeżeli ktoś o tym się dowiedział dopiero dzisiaj, że jest taka możliwość, to w piątek jeszcze do południa, ewentualnie do biblioteki, wtedy już tylko na Jeziorną może przynieść swoją pracę. Prace mają być dowolną techniką wykonane, zależą tylko i wyłącznie od wyobraźni i umiejętności, ale jedynym warunkiem jest format najwyżej A pięć No i żeby to wszystko nie pospadało, żeby to były takie kartki, które będzie można rzeczywiście obejrzeć jeszcze i później pokazać.
Kto może wziąć udział w tym konkursie? Do kogo jest skierowany?
Konkurs jest skierowany do uczniów szkół podstawowych. Podzielony jest na dwie grupy wiekowe, czyli klasy jeden trzy i cztery sześć z całego naszego powiatu i z naszego miasta.
Trafiają do Was kartki czasami bardzo piękne. Wiadomo, że udział w konkursie biorą dzieci i czasami nasuwa się taka myśl, że dziecko nie samo wykonało tą kartkę, tylko jakiś dorosły mu pomagał.
No tak, nie tylko myśl, ale również jest to widoczne na pierwszy rzut oka, no bo jeżeli kartka jest piękna, czyściusieńka, równiutko przede wszystkim wszystko wycięte, a dziecko siedmioletnie pod tym się podpisuje, to jest oczywiste, że pomoc dorosłych tam była. Nie jest ona zabroniona, broń Boże, i współpraca dzieci z rodzicami, zwłaszcza przed świętami, to jest bardzo, bardzo dobra sprawa. I chcielibyśmy tylko, żeby udział dzieci był nie tylko w nazwisku i imieniu, ale również ich własnych rąk, ich własnych pomysłów, ich własnego również wykonania. No a liczy się oczywiście ogólne wrażenie, estetyka, pomysłowość. Wszystko jest brane pod uwagę.
Kiedy finał i gdzie się odbędzie?
Finał odbędzie się siedemnastego grudnia w Bibliotece na Jeziornej o godzinie dwunastej. Będzie ogłoszenie wyników i wręczenie nagród.
W poniedziałek na kolejnej sesji zbiorą się radni Rady Miasta. Głównym punktem obrad będzie uchwalenie budżetu na rok przyszły. Burmistrz zapowiada, że po raz pierwszy od wielu lat budżet będzie zrównoważony, co oznacza, że nie będzie deficytu. Projektowi budżetu burmistrz poświęcił znaczną część dzisiejszego programu samorządowego, w którym mówi o wszystkich ważniejszych działaniach przewidzianych w przyszłym roku. Program samorządowy w dalszej części naszego programu lokalnego. Najbardziej utytułowany zawodnik Szczecineckiego Klubu Sportów Walki Zbigniew Sołtys kończy swoją karierę sportową. Stanie się to czternastego grudnia, czyli w najbliższą sobotę, podczas meczu kickboxingu Polska-Białoruś. Początek sportowych zmagań o godzinie dziewiętnastej w hali przy ulicy Jasnej.
Od paru lat organizujemy te gale, wszystkie na ulicy Jasnej, w szkole podstawowej numer cztery, w hali szkoły podstawowej numer cztery. Będzie to mecz Polska-Białoruś w kickboxingu K jeden. W trakcie meczu będzie stoczonych, przepraszam, w trakcie gali będzie stoczonych dziesięć walk, z tego sześć przedwalk i cztery walki meczu.
Czy jakieś znane nazwiska pojawią się?
Głównie chciałbym zachęcić kibiców do oglądania naszych zawodników ze Szczecinka, bo tutaj będzie startowało ich czterech. A taką ciekawostką będzie, że jedyny zawodnik, który w całej historii dwudziestoletniej klubu zdobył tytuł Mistrza Świata Juniorów, Maciek Wysocki, po kilkuletniej przerwie wystartuje na ringu i będzie miał przeciwnika aktualnego mistrza Polski z Bydgoszczy. A w trakcie meczu myślę, że z tych czterech walk będą dwie ciekawe. Zawodnik z K S W Szczecinek, Szczecinek Mikołaj Hamarczuk, aktualny młodzieżowy mistrz Polski. Myślę, że to będzie bardzo ciekawa walka. I w kategorii sto dziesięć kilogramów. Pierwszy raz w tak ciężkiej kategorii tutaj w Szczecinku organizujemy walkę. Myślę, że to też będzie bardzo ciekawa walka. Zawodnik z Białorusi i zawodnik z Białegostoku.
Czy są jeszcze bilety?
Tak, oczywiście za symboliczne dziesięć złotych można jeszcze, jeszcze dostać bilety na Ośrodku Sportu i Rekreacji na Piłsudskiego trzy i w miejscu rozgrywania zawodów to jest na ulicy Jasnej.
Przypomnijmy, gala odbędzie się w sobotę. W jakich godzinach?
Sobota, godzina dziewiętnasta, dwudziesta pierwsza trzydzieści.
W najbliższy czwartek w sali południowej Szczecineckiego Zamku Książąt Pomorskich odbędzie się kolejny wykład w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku. O budowie hospicjum Świętego Franciszka, a także o potrzebach w tym zakresie opowie wiceprezes hospicjum doktor Andrzej Łysiak. Początek o godzinie szesnastej trzydzieści. W piątek w godzinach od jedenastej do szesnastej na Placu Wolności odbędzie się kiermasz świąteczny przygotowany przez Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych. W czasie kiermaszu będzie można kupić bożonarodzeniowe ozdoby i stroiki. I tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności. Po reklamach zapraszam Państwa do służb mundurowych w naszym mieście.